Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien. Jesteśmy dzisiaj w S S O, ponieważ są aktualki, a bardziej aktualka, i przejdziemy od razu do niej, ponieważ jest moim zdaniem mega. Piękne konie arabskie. Cześć i czołem! Nadeszła pora na odnowienie waszej ukochanej rasy konia. Y, moją jest Haflinger, dziękuję bardzo. Y, czy wiecie, o kim mowa? Y, wdzięczne konie arabskie. Mhm. Y, chwila, na którą wszyscy czekaliśmy. Wielu z Was prosiło nas o poprawienie, nas o poprawienie bardzo popularnego konia arabskiego i teraz możemy wreszcie pokazać Wam najnowszy dodatek do naszej e, rodziny. Star Stable. W tym tygodniu do Jorvik przybyły trzy wspaniałe, wspaniałe konie arabskie e, i e, nie mogą się doczekać spotkania z Tobą. O, jak słodko. Dwa z nich zostaną znalezione... Z, co? Zostaną znalezione na farmie Złotej Ostrogi, e, natomiast e, w urodzajnych hrabstwach. A trzeci e, znajdował się... Co? Zadomowił się, sorry. W Forcie Pinta. Mm, farma Złotej Ostrogi, no niestety e, Lilka nie ma, więc tutaj jest problem. Zaraz wam powiem dlaczego. E, dobra, Forcie Pinta. Aby móc kupić jedną z tych piękności, musisz osiągnąć poziom dziesiąty. Te, te wspaniałe konie e, wspaniałe konie kosztują dziewięćset sześćdziesiąt Star Coins, czyli dosyć dużo. Nie zapomnij nam powiedzieć, który z nich jest twoim ulubionym i jakie maści chcesz zobaczyć w przyszłości. I mamy tu piękną postać. Widzę, że Arab pięknie kłusuje, ale ogon ma mega sztuczny. Już Wam pokazuję zdjęcie pstryk i przy okazji pokażę Wam zdjęcie czegoś, co będzie później omawiane. Okej. Okej, okej. Cudowne konie arabskie. Takie są podpisy pod zdjęciami. Jeśli ktoś poszukuje sta- starszej wersji koni arabskich, będą one dostępne na targu koni za siedemset dziesięć Star Coins. Targ koni, a propos. <laughs> W tym tygodniu targ koni przygotowuje się do otwarcia na arenie stajni Jorvik. Nowy ekran ładowania. Wiosna powoli ustępuje miejsca wakacyjnym, nas, wakacyjnym, wakacyjnemu nastrojowi.
Dlatego zmieniliśmy ekran ładowania. To prawie już lato. Super, że te ekrany ładowania są zmieniane. Już o tym kiedyś mówiłam. Bardzo mi się podobał wiosenny ekran, tylko szkoda, drogi zespole S S O, że on był tak krótko, bo ta dziewczynka z tym konikiem jest naprawdę przecudna i powinna być dłużej. Wiadomości Star Stable to wiadomo, że trzeba sobie czytać. Wiado- życzymy Wam cudownego tygodnia. Uściski od całego zespołu i serduszko. My też również ściskamy. Dziękujemy bardzo za aktualkę. Ekran ładowania uważam, że jest fajny, ale ten wiosenny był też piękny i szkoda, że już go nie ma, bo naprawdę szkoda, że te ekrany się w ogóle nie zmieniają. Wiecie, tak raz jeden, raz drugi, raz trzeci. Naprawdę byłoby to jeszcze, jeszcze fajniejsze urozmaicenie. Myślę, że do tego kiedyś dojdziemy. Tak czy inaczej, dobra. Eee, cóż, myślę, że do tego kiedyś dojdziemy. Pozdrawiam, pozdrawiam Awery. Pozdrawiam Awery, idziemy do Araba. Słuchajcie, moje konie są czerwone. Ja w ogóle wczoraj w nocy robiłam i targ, targ koni, i robiłam Marleya, i robiłam wszystko, bo zapomniałam o tym zupełnie, powiem szczerze. No i tak, mamy trzy rasy, trzy rasy, trzy maści koni. Jest to kary Arab, gniady Arab i arabek z latarenką na pysiu, jak widzieliście. Widzę, że kary niestety jest w Forcie Pinta i tutaj, no niestety, niestety, ale ja go nie kupię, ponieważ na Lilce. Ponieważ chciałam na Lilce właśnie kupić arabka, ale bez sensu byłoby. Przepraszam cię kochanie, ale muszę cię zbanować, bo jesteś nieogarniętym kimś i nawet nie mogę cię zbanować, szkoda. Zaraz to jakoś ogarnę spokojnie. No to będzie jakiś, no to będzie jakiś sposób, musi być ten sposób. No, ktoś sobie stanął i sobie myśli, że jest super koksem. E, no dobrze, to ja też sobie stanę. E, wiecie co, po prostu to jest e, szkoda, nawet poniżej wszelkiego poziomu, słuchajcie. Poniżej wszelkiego poziomu są takie zachowania. Okej, Arabowi bardzo odstaje ogon. Mm, okej. Okay. Szkoda, bo właśnie chciałam gniadoszka kupić Lilce, ponieważ i tak miałam Lilce kupić e, gniadoszka. E, miałam kupić araba. I myślałam właśnie o, o gniadoszku, no dobra. Idziemy na farmę Złotej Ostrogi i zaraz się z wami tam widzę. O ja durna mi się pisie, przecież farma Złota Ostroga to jest e, u Goldspurów. Słuchajcie, no to um, Lilce kupimy arabka. Ten arabek y, ciemny jest też ładny, ale ma latarenkę na pysiu, kurka. Ta latarenka jest dosyć śmieszna, taki trochę hipcio z tego wyszedł. <laughs> No dobra. Ale ładny ma, ładny ma odcień sierści, taki, taki inny. Bardzo mi się ten gniadoszek podoba z tą łateczką. No jest cudowny, jest cudowny. Nawet ma dwie, dwie łateczki. Gniadosz, pokaż się. Słuchajcie, no i kupimy tego gniadoszka. Bardzo ładne są te konie, widzę, że są bardzo szczupłe. To co, mili Państwo, ja idę na Lilkę i zaraz się widzimy. Ej, fajne jest to, że nie mają takich bardzo szczupaczych pyszczków. Śliczne są te konie.
Są trochę takie niższe od... Y, są niskie, niższe od tych, od y, haflingerów, co jest dziwne w sumie. No ale dobra. Mm, pamiętajcie, że haflinger to jedna czwarta Araba, nie? Z jednej czwartej Arab. Widzicie podobieństwo? <laughs> Nie ma takiego podobieństwa. Ale ten jest cudny, słuchajcie. I tego chyba kupię. Ładny ma oczka. Ładnie wygląda. O, jak się trochę otrzepuje. Ktoś nam zasłonił niestety. Mm, Stefani <laughs> zasłoniła nam niestety ten. No i cóż, no kupujemy tego Arabka. Myślę, że będzie całkiem fajny. To mi się pysie. Ja idę na Lilkę. Mam tutaj dużo starcoinsów. Na Lilce mam podobnie dużo. Ale chcę na Lilce Arabka. No mówię, na Lilce nie mam, więc na, na Lilkę. I tak pewnie będę jeździła na Haflingerze. Nie spodziewajcie się, że zmieniłam nagle preferencje. Nie, nie. I do Was wracam za chwilkę. Już tutaj się zobaczymy stąd. Tak, ogółem, drogi zespole Star Stable, ten ekran też mógłby się czasem zmienić. Też mógłby się raz wczytać, wczytywać jeden, raz drugi. Tak wiecie, bo ten jest fajny, ale żeby tak było coś urozmaicenia. A tak a propos, Lilka ma piętnasty poziom. Wczoraj wbijałam Lilce piętnasty poziom. Słuchajcie, i właśnie a propos tego, że obcinane są punkty wyższym poziomem, no wbiłam ją, je, je, ten poziom, jej ten poziom na Marleju i tych ziemniaczkach, więc da się, da się. Wbijam na Marleju i ziemniaczkach. Dobra, kupujemy arabełka. Eee, kupujemy arabełka. Czy ja mam na niego miejsce? Powinnam mieć. Eee, Cray Heart. Co my tu mamy? Ultra Champion. Wow. Cool Knov, nie. Love. Nie. Windmirror, nie. Star-Lord, nie. Nie. Baby Rider. Nie. Party Hop, nie. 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 Też nie. Dobra, wiecie co? Wybiorę sobie coś i do was pewnie wrócę. No i będziemy szli do naszego nowego konia. Więc moment, moment, chwila.
No dobrze.
Powiedzmy, że to będzie cicha miłość. Taka, no wiecie, nie, nie ma tajemnicy chyba z tego co wiem. E, więc będzie y, cicha miłość, proszę bardzo, Silent Love. Kupujemy konia. Tadam! No i tak, wczoraj właśnie wbijam na Marleju, zaraz wam pokażę, jak będziemy zmieniać tutaj konia. Zaraz wam pokażę yy, to na końcu filmiku po prostu, bo nagrałam to nawet. E, zaraz wam po prostu to pokażę, jak tutaj pięknie, ładnie wbijałam jej poziom. E, ostatnim zadaniem u Marleya, <laughs> w sensie tym wyścigiem. Chyba to było ostatnie, czy to było przed wyścigiem, jakoś tak. Tak czy inaczej e, wbiłam to i to jest właśnie na potwierdzenie tego, że jednak e, no te questy, które żeśmy robili dziesięć tysięcy razy, warto jest e, zrobić jedenaście tysięcy razy, ponieważ e, na tym się wbija poziomy, tak? I nie wolno jest obcinać wyższym levelom punktów doświadczenia. No dobrze, gdzie ten nasz arabełek będzie? Zobaczymy sobie, jak on tam będzie się sprawował. Nie mam na niego żadnego ekwipunku na razie, nie mam pojęcia, jaki ekwipunek wziąć. Więc na razie będziemy bez ekwipunku biegać.
Tu mamy Angolka. Tu mamy tego, tu mamy tego. Mm, czajerek tutaj się wylądował. O, gdzie my jesteśmy? Tu jest nasz piękny Walijczyk. Y, tu są dzikie konie. Tu są kwarterki i tak dalej. Chyba musimy go wyciągnąć z ekwipunku. W sensie, wiecie, nie? Z kieszeni. Tu mamy Szwedy, Szwedy, Szwedy. Dobra. To lecimy tam, bo tam, tam nie jest to ten. Czekajcie, czekajcie. Tutaj był, tutaj był nasz, o, właśnie. No i, i jest Arabek. Dobra, to słuchajcie. Tutaj siups i arabełka. Arabełka tutaj siups. Ładny jest ten arabełek. Zobaczymy sobie go zaraz. Czekajcie, czekajcie. Chodź. Chodź, misiu pysiu, kolorowy. Pokaż no się. Oczywiście recenzja tych koni pojawi się yy, na kanale. No i tak, jak, tak jak mówiłam, ogon mają mega sztuczny, mega bujny. No tak, yy, tak Araby ko-, <laughs> aż, ko-, aż ogonów nie mają. Mają przepięknego pysia. Moim zdaniem ten pysio jest śliczny. Chociaż mają mega wielkie usteczka, ale fajne. Nie jest taki bardzo szczupaczy, tak mi się wydaje. O, nawet pasie się z nami na grzbiecie. To, to co jest nowego, coś nowego. No i tutaj ten ogon jest taki normalny, ale fajne, szczuplutkie są te koniki. On się pasie, czy on zdrzemnął się po prostu? I nagle mu się ten ogon tak unosi. Szczuplutkie są te koniki. No mamy teraz tysiąc czterysta, powiedzmy, star coins. Miałam dwa czterysta. Szczuplutkie te koniki bardzo. Tak, on się pasie. I tutaj ten ogon wygląda jeszcze jako tako, ale ogólnie to nie wygląda zachęcająco, powiem szczerze, ten ogon. Mm, no tak myślałam, trochę inaczej będzie to wyglądało. W ogóle jakoś tak, słuchajcie. W ogóle to te ogony powinny być na odwrót, w sensie te krótsze włoski powinny być od tyłka, a te dłuższe, a te dłuższe dalej. No ale dobra, no wstęp jak wstęp. Halo, kłus. O matko, ten koń wygląda jak trochę taki... Ojej, ojej, ojej. Jak trochę taki, wiecie co? Yy... Taki źrebaczek. No wygląda dziwnie, powiem szczerze. Wygląda bardzo dziwnie. No tak, go kupiłam, kupiłam, ale nie do końca jestem zachwycona, powiem szczerze. Wręcz bym powiedziała, że nie jestem zachwycona. Galop, jak cię mogę. Aczkolwiek jest to takie pokraczny trochę, powiem szczerze. Jest bardzo szczupły. Jest pokraczny. Matko, co tu się dzieje z tym ogonem? Czy wy to widzicie? Jezu. Nie no, tak araby noszą ogony, ja wiem, ale ten ogon jest tak bujny. I ten ogon jest tak szczupły. Jezu, jak on jest wąski. Dobra, słuchajcie. E, no...
Nie wiem, co ja wam mogę powiedzieć. Szczerze mówiąc, wygląda to jak taki trochę źrebak, naprawdę. Na wysokich nóżkach, chude to takie. Dobra, o, i hachanko. Zobaczymy sobie jeszcze, jak skaczą. O Jezus. O Boże, jaka, jaka sarenka. No dobrze. E, dla tych, którzy... O Boże. Dla tych, którzy... To przypomina mi, przepraszam bardzo, renifera. Tego z tego. Dla tych, którzy e, chcą kupić araba, to mogą się przyjrzeć. Być może ja się nie znam, ale, ale jednak nie do końca mi się to, e, to podoba. Powiem szczerze. Bardzo nie do końca mi się podoba. No dobrze, kupiłam, mam. Nie wiem, czy w ogóle to wyekspię, chyba że będzie jakaś łatka i to będzie wyglądało trochę inaczej. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobał film. Ja się z wami żegnam. Na koniec wam wkleję, wkleję wam, jak tam sobie wbijałam piętnasty poziom, a bardziej lilce. Ale wysoko, dumnie trzyma głowę. Fajnie, śmiesznie. No i co? Zobaczcie sobie, czy napiszcie mi, zobaczcie, czy napiszcie mi, czy wam się podobają araby, odnowione araby, co o nich sądzicie, czy zamierzacie kupić i tak dalej, i tak dalej. Jestem ciekawa, co mi napiszecie. Komentujcie, subskrybujcie. Trochę mi ręce opadły, powiem szczerze. Ten koń nawet nie dosięga, bo ma tak wysokie nóżki, on nie dosięga głową do, do tego. Ojej, nie, to wygląda źle. Myślałam, że on po prostu drzemie. Napiszcie mi, co o nich sądzicie, yy, czy je kupujecie, czy nie. Yy, I tak dalej. No nie wiem. Dobra, bo się zamyśliłam. A ja się z wami żegnam. Czekam na wasze komentarze, na subskrypcje, dzwoneczki i tak dalej. Do, do następnego na końskim szlaku Star Stable. Jezu, jak ten koń ma dziwną głowę. W sensie szyję ma taką dużą, głowę ma małą. Tak mi się to wydaje. Tu ma taką szyję, wiecie. No to tylko taka, taka może, taka może perspektywa. No ale dobra. Pa, pa!
Twelve years among the one.